Ale ładnie pachnie. Same zioła. Jak w zielarskim.
We are the farmers.
Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zaczynamy kosić drugi pokos. Chłopaki już pojechali. Dwoma ciągnikami dzisiaj będziemy wozić. Bo jest mało, także tyle to się wyrobi. Skoszone mamy 40 hektarów. Także no dużo szału nie ma z trawą. Także mało będzie. Dokładamy do tej lucerny ostatniego drugiego pokosu. Będzie drugi pokos w jednym silosie. No i możliwe że mieszanka gorzowska jeszcze do tego dojdzie. I później jeszcze będziemy dokładać wysłodki na górę do silosu i tutaj. Ogólnie lucerna fajnie wyszła. Ogólnie wieje, to może słabo będzie słychać, ale zaraz się odsunę od wiatru. No. Ogólnie fajnie wygląda. Dobrze się zakisiła. Fajny kolorek, fajna wilgotność. Taka idealna. Dobrze to wygląda. Zapach ma ładny. To najważniejsze. Jak ma ładny zapach i ładny kolor, wilgotność, to i parametry powinny być też dobre. Dobra. Jest pierwsza przyczepa. Tutaj teraz chłopaki zbierają na tym polu, co zioła są. Ogólnie to były same zioła. Ale ładnie pachnie. Same zioła. Jak w zielarskim. Ogólnie zioła mają za zadanie poprawić jak się nazywa? Odporność krów. Jest to specjalnie dobrana mieszanka 11 ziół. Już tam szczerze mówiąc nie pamiętam dokładnie, jakie to były wszystko zioła, ale zapach naprawdę fajny jest. Zobaczymy, jak to w kiszonce wyjdzie. Niby mówili, że da się ukiszać i na siano też jest bardzo dobre.
Trochę za późno już skoszone było, ale fajnie to wyglądało. Tam pełno różnych owadów zapylających było. Taki duży motyl nawet był, mi się nawet do ciągnika wleciał później. Fajnie to wyglądało. Takiego motyla jeszcze nie widziałem. Nie wiem, tam ci, co się znają na owadach, mogą się wypowiedzieć, co to za motyl. Ja tam nie wiem, nie znam się. Ale mi się podobał. Dobra. Ruszamy. No tam trawy w ogóle prawie że nie było. Sucho było. A zioła widać, korzenie mają dłuższe, to wyciągnęły wodę. I coś tam urosło. Koniczyna też dała radę. Tu możecie zobaczyć, delikatnie zapleśniało, ale to tam... O, ale zioła, czuć. Ogólnie za rok będę siał, ogólnie wszystkie pola będą zasiane ziołami. Jakimi to jeszcze nie wiem do końca, bo tam to idzie teraz taki mały projekt, zaczynamy z mleczarnią, tam parę, na razie 8 rolników, w tym my bierzemy udział w takim projekcie. Na razie za dużo zdradzać nie mogę, bo to jest, no jeszcze walczymy o dofinansowanie tego projektu. Także na razie nie mogę nic zdradzać, żeby konkurencja, no inne mleczarnie nie zaczęły też ubiegać o takie dofinansowanie. Na razie jesteśmy jedyni w Polsce, co zaczynamy taki projekt. To znaczy nasza mleczarnia, no my bierzemy w tym też udział. Ale no chodzi o to, no głównie jeszcze, no kurde, jak to powiedzieć teraz?
No planujemy też coś z ziołami na łąkach zrobić. Także ten, będzie przesiewane wszędzie. Wszędzie będą zioła. Mówię, jakie to jeszcze nie wiem, bo to ma być ustalone no przez uniwersytet. Ten, bo też współpracuje z nami uniwersytet, kurde, już teraz nie pamiętam już, który uniwersytet. Jakby co, to tam później ogólnie zrobię z tego filmik, jak to już wszystko wejdzie. No już będzie ten program, już dofinansowanie będzie, to będę mógł trochę więcej powiedzieć. To powiem wszystko dokładnie co i jak. Ogólnie fajny projekt, mi się podoba. Powiedzmy pasujący do naszego gospodarstwa. No zobaczymy, jak to tam wyjdzie. No ja ogólnie z ziół zobaczymy, jak wyjdą tutaj w kiszonce, ale ja, tak jak na razie to tam mi się to podoba. Tam fajnie wyglądają pola. Chociaż jakieś teraz plony mamy, bo tak to byśmy nic nie mieli z tamtego pola. Teraz chociaż zioła są. No ja jestem ciekaw, jak to wszystko wyjdzie. Tam wstawię wam parę zdjęć, filmików. A tata przyjechał. Dobra, odjedziemy. Staniemy tutaj. A, światła jednego nie ma. Teraz widzę. Już suche się kurzy widać. Tak na co dzisiaj, który dzisiaj mamy? 17 lipca. Jest 12:37. Tak, zobaczymy, jaka pogoda. Jak zapowiadają. Zapowiadali na dzisiaj deszcz, ale już się przerzuciło na sobota wieczór, niedziela rano. W niedzielę niby teraz ma padać. To zobaczymy.
O. I koniec. Okej. Dobra, jedziemy. Zobaczymy, jakie wielkości pryzmę nam się uda zrobić ostatecznie. Ciekawe w ogóle, jak chętnie będą pobierać te karmy z tymi ziołami. Bo to jednak trochę smak zmienia w kiszonki. Miejmy nadzieję, że dla krów na lepsze. A jak będzie, to się zobaczy. Ogólnie miałem jeszcze też nagrane materiał o odchowie cieląt u nas, jak to u nas wygląda. Ale podczas nagrywania, nie wiem, kamerka się wyłączyła i tylko minutę materiału nagrało, a tak z 10 minut gadałem. Także będę to musiał jeszcze raz powtórzyć. Więc możecie oczekiwać tam w najbliższym czasie filmiku o odchowie cieląt, jak to u nas wygląda. No i to tyle na razie. Później coś jeszcze dogram. Ogólnie tu mam przygotowaną przyczepę, że w razie co, jak jest spokojnie na pryzmie, to też sobie jeden kurs robię. Także teraz jedziemy na pole, od razu będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda na polu teraz. Trochę sieczkarni oglądacie. Włączamy światła. A tu macie tą mieszankę gorzowską naszą, zasianą. Lucerny się wyrosło jeszcze. Odbiło, a tu przecież było mielone tamta ziemia, a jeszcze z korzenia odbiło. No jeszcze trochę żniwa się zaczną. Dla większości żniwa to są zarobki, a <laughs> dla mnie to są koszty. Już mamy uzgodnioną słomę.
W tym roku słoma będzie do mnie 200 km jechać. Także z daleka w tym roku słomę bierzemy od takiego dosyć dużego rolnika. No bo tu bliżej to już albo by byli mali rolnicy, a latać po tych małych kawałkach to mi się też nie chce, a tak to mamy już uzgodnione, oni nam przywożą baloty w dużych kostkach, te 120 szerokość i bodajże 90 wysoko i chyba 2 metry długości mają. No ale to wiadomo, tam koszt u nas 800 balików zamówiliśmy takich. To trzeba liczyć te 60-70 tysięcy. No wiadomo, nie są to małe pieniądze, ale no my się z tym nie bawimy. Przyjeżdżają do nas, my tylko rozładowujemy z ciężarówki i nie męczymy się w ogóle. Jest to dla nas duży plus. O. Tutaj lucerna jeszcze 2 tygodnie i trzeci pokos będzie. Także jest różnica. No, w następnym roku mamy zaplanowany jeszcze zasiew około tam 13 hektarów dodatkowo jeszcze lucerny. Także to jednak musi być ta lucerna, bo to jednak jest pewny plon. Bo ta trawa, jak jest suchy rok, to nic u nas nie rośnie. To jest mieszanka lucerny z trawą i sami widzicie, no lucerna jeszcze rośnie, ale ta trawa to nic nie chce rosnąć. Kurde, trochę daleko odjechałem. A szybko jadą dzisiaj. Kosimy 10 na godzinę.
Już suche to wszystko jest. Jak było koszone, to to jeszcze w miarę zielone było, ale... No wczoraj było od razu rzędowane, ale jednak pogoda robi swoje. Wody nie ma. Ostatnio byłem po wysłodki w Balotach. Tam powiedzmy niecałe 15 km od nas. I mówił, że u niego spadło 25, a u nas wtedy spadło milimetr. Także nas cały czas omija. Jest to trochę denerwujące, bo w okolicy pada, pada. Każdy by chciał, żeby nie padało, bo już żniwują. By chcieli żniwować, a u nas by się też przydał, bo no jednak ten trzeci plon by był. Pokos, raczej trzeci pokos by był jakiś tam może solidny, to by była... To byśmy już mieli naprawdę wystarczająco kiszonki. A tak to słabo trochę. Już rezerwy z tamtego roku nie mamy, bo już w tamtym roku rezerwy wykorzystaliśmy. Teraz sprzedaliśmy 20 krów, także trochę tego mniej będzie, bo praktycznie żadnej krowy w tym roku nam nie ubyło, a 45 jałówek jednak przybyło, także już mieliśmy te 180 sztuk znowu. A chcielibyśmy się utrzymać tak na poziomie tych 140. Także na razie 20 krów sprzedaliśmy. No wiadomo, to są takie krowy wtedy, co albo trochę wyższe komórki somatyczne mają, albo co jakieś tam małe problemy występują. To wtedy to sprzedajemy, chociaż mamy łatwiej w dojarni. No i wiadomo, tam jakieś tam dziesięciolatki parę poszły. Miejsce się zrobi na młodszą krew. Poszły te większe sztuki takie trochę. Niechętnie się sprzedaje, ale no, czasami trzeba.
No i jesteśmy już wieczorem po przykryciu. Taka oto kupeczka się uzbierała. Doszło 21 hektarów trawy i tam w tym było te 10 hektarów trawy z ziołami.